Amberhawks. I teraz to po raz kolejny drużyna Amberhawks będzie w ofensywie po tych, po rozegraniu akcji w formacjach specjalnych. Będzie próba powrotu z piłką. Zawodnik z numerem jedenaście rozpędza się, jest już na trzydziestym yardzie, dalej utrzymuje się na nogach, unika to zarazem <laughs> jednych i drugich boków, rozpędza się, jeszcze jeden zawodnik do pokonania i nie będzie miał nikogo przed sobą. Touchdown Amberhawks, coś niesamowitego.
twenty-one to twelve. And uh, after this touchdown, twenty-seven, twenty, yeah, seven.
Mercy rule.
twenty,
I mamy dwadzieścia siedem do dwunastu. Amberhawks są dzisiaj naprawdę niesamowici tym, co prezentują na boisku. Przygotowanie fizyczne jest naprawdę na wysokim poziomie w tej drużynie i teraz to procentuje.
Ej, czemu tu jest tak zimno? Już wkurza.
Bo jesteś w cieniu.
Tak wkurza to.
A dobra, gdzie jest Wojtek? Bo on miał zapisać.
Próba podwyższenia za jeden punkt nieudana. Jeszcze będzie próba. Nie będzie próby powrotu z piłką, także jest niekompletne to podanie. Wynik pozostaje dwadzieścia siedem do dwunastu. Kapitalne rozpoczęcie trzeciej kwarty przez drużynę Amberhawks.
Oni grają w tej chwili z zawodnikami
No, że wiesz, że, że nie był taki jasny wynik, nie?
Aha, no spoko.
Moim zdaniem emocjonalnie.
I wracamy do akcji, do formacji specjalnych. To z tą różnicą, że teraz to Amberhawks będą odkopywać, a Husaria Szczecin powracać i przydałby, przydałby im się teraz podobny powrót, jaki zaprezentował Surikow Igor. Paweł Wroński ma już piłkę w rękach, szuka miejsca na lewej stronie, tam już czekają na niego Amberhawks. Ale to i tak jest solidny powrót, doprowadził piłkę na ponad trzydziesty yard.
Gdzie są nasi?
No dobry jest.
Ja bym grał w C S a, naprawdę, nie?
Tak?
<laughs> Naprawdę.
Pierwsza próba, dziesięć yardów do przejścia. Husaria Szczecin w głębokim deficycie punktowym. Jeżeli myślą jeszcze o powrocie do tego meczu, to muszą jak najszybciej wziąć się do roboty i zdobywać punkty. Kobielak Kamil, oddanie do Damiana Kościelskiego. I w drugiej próbie będzie siedem yardów do przejścia. <laughs> Druga próba, siedem yardów do przejścia.
O, zamuliłem.
Husaria Szczecin. Po raz kolejny akcja biegowa, lecz tym razem defensorzy. Trzecia próba, siedem yardów do przejścia, siedem, około siedmiu, sześciu yardów do przejścia przez Husarię Szczecin w trzeciej próbie. Kobielak Kamil rozgląda się za podaniem na prawą stronę i podanie jest złapane. Pierwsza próba. Choć widzieliśmy, że nie była to perfekcyjna spirala Toma Brady'ego, to jednak mimo wszystko liczy się efektywność, nie efektowność. I tym samym znaczniki poruszają się w górę. Pierwsza próba, dziesięć yardów do przejścia. trzydziesty czwarty yard, pierwsza próba. dziesięć yardów do przejścia, ale jeszcze znaczniki są przesuwane do przodu na dwudziesty, na osiemnasty yard.
dziesięć yardów do przejścia, Wroński Paweł prawą stroną, przedziera się przez defensywę Amberhawks, zatrzymany, ale to już jest po zdobyciu przynajmniej ośmiu yardów. Także w drugiej próbie w dogodnej sytuacji zawodnicy Husarii Szczecin. Druga próba, dwa yardy do przejścia. Jeszcze raz Wroński Paweł tą samą stroną, ale tym razem bardziej czujna druga linia defensywna Amberhawks. I to będzie trzecia próba, tym razem już tylko jardzik. Jardek do zdobycia przez Husarię Szczecin.
Ja mam prostsze rozwiązanie. Idzie Sławek, mówi play. A bo Marcin, ty nie znasz historii, bo wczoraj
I teraz to będzie akcja biegowa. Kamil Kobielak lewą stroną, przyłożenie Husaria Szczecin. Kapitalnie rozegrana ta akcja. Zmyleni totalnie zawodnicy Amberhawks, a Kamil Kobielak notuje przyłożenie na swoim koncie, tym samym doprowadzając do wyniku dwadzieścia siedem do osiemnastu.
Czemu zdeptałeś moje okulary? I jedynka!
A teraz jeszcze próba podwyższenia wyniku. Za jeden punkt próbuje Husaria. I to podwyższenie jest udane. Także mamy dziewiętnaście punktów dla Husarii, dwadzieścia siedem dla Amberhawks. I znów w zasięgu Husarii Szczecin znajduje się drużyna Amberhawks.
A ja jestem już do przodu. Ta tablica wyników jest niezaktualizowana. Ja jestem czujny.
It's just that Jordan gets percentage of all the sales.
Teraz znów mamy formacje specjalne. I zawodnicy Husarii Szczecin na pewno muszą być czujni na te akcje powrotne Amberhawks. Igor Surikow już zaprezentował, co potrafi zrobić z piłką w swoich rękach i wykorzystując bloki swoich kolegów. Krótkie kopnięcie. Wydaje się, że to jest bezpieczniejsza opcja w wypadku tego, co jeszcze nie tak dawno byliśmy, nie tak dawno byliśmy świadkami. Także Amberhawks rozpoczynają pierwszą próbę na czterdziestym yardzie własnej połowy, dziesięć yardów do przejścia. Pierwsza próba, dziesięć yardów do przejścia. Rozgrywający ma dużo czasu, podaje na lewą stronę do otwartego Igora Surikowa. Ten jeszcze utrzymuje się na nogach i po raz kolejny Igor Surikow melduje się w polu punktowym. Przyłożenie Amberhawks. Tym samym wynik zamienia się na trzydzieści trzy do dziewiętnastu. Próba podwyższenia wyniku za jeden punkt. Chociaż widzimy, że formacja, jaką ustawili, jest nietypowa i to będzie podwyższenie za dwa, próba podwyższenia, e, podwyższenia za dwa punkty.
No to są jaja!
I są po prostu nie do zatrzymania zawodnicy Amberhawks. Podwyższenie za dwa punkty udane, więc tym samym mamy trzydzieści pięć do dziewiętnastu.
Teraz jest trzydzieści trzy do dziewiętnastu. Chcesz, to możesz puścić.
A nie trzydzieści pięć? Tak?
No nie, ale my, ale my musimy, ale my musimy, ale jeżeli my byśmy wygrali, Wygrali teraz z Bugami.
Zadanie bojowe.
Pytanie, co bardziej wiesz, czy małe punkty, czy... czy... No właśnie. Tak, ale może być bez nie starczy. No właśnie. Dobra, na razie nie liczymy, tak?
I znów formacje specjalne, znów Amberhawks odkopuje piłkę, znów Husaria Szczecin ją odbiera i zobaczmy, co wydarzy się na boisku. Daleki wykop i będzie problem z powrotem. Piłka staje się żywa i mamy touchback. Przytomne zachowanie Pawła Wrońskiego, także z dwudziestego yardu pierwsza próba dla Husarii Szczecin. Pierwsza próba dziesięć yardów z dwudziestego yardu własnej połowy. Kobielak Kamil z piłką w rękach rozpoczyna akcję biegową. Zniknął mi na chwilę zza parawanu, ale już bezpiecznie wybiegł poza pole punktowe po zdobyciu pierwszej próby dla Husarii Szczecin.
Pierwsza próba, dziesięć yardów do przejścia, Husaria Szczecin, Kobielak. Krótkie podanie na prawą stronę do Pawła Wrońskiego. Ten przedziera się i ależ teraz mieliśmy zatrzymanie Pawła Wrońskiego. I będzie kolano, co oznacza, że doszło do kontuzji. Miejmy nadzieję, że to nie jest nic poważnego, że to tylko lekkie kłopoty ze wstaniem.
trzydzieści trzy. trzydzieści pięć. Powiedzieliśmy trzydzieści pięć?
What is uh, what is Holy doing? He's always posting pictures.
He's uh, in the U S A.
What?
Praca.
Oh, he got a job. How long is he there for?
Wielkie brawa. Miejmy nadzieję, że to nic poważnego, że jeszcze wróci Paweł Wroński na boisko i będzie wspierać swoich kolegów. Ale tymczasem mamy pierwszą próbę, więc to poświęcenie nie poszło na marne. dziesięć yardów do przejścia. Kobielak. Długie podanie na lewą stronę, jednak niekompletne. Druga próba, dziesięć yardów do przejścia po niekompletnym podaniu Kamila Kobielaka.
I'm waiting for somebody to inspire me. I haven't inspired someone before, but nobody has inspired me.
Damian Kościelski lewą stroną, to już jest pierwsza próba. Także, także zarządzanie czasem bardzo tutaj, za to trzeba także pochwalić zawodników Husarii Szczecin. Zatrzymują czas gry, wybiegając poza boisko. Kolejna pierwsza próba, kolejne dziesięć yardów do przejścia.
Kobielak przy piłce. Rozgląda się za podaniem, jest naciskany. Podejmuje akcję biegową. Kobielak. I na dziesiątym yardzie. I kolejna pierwsza próba kapitalnie rozgrywający Husarii Szczecin. Znaczniki wyznaczające dziesięć yardów już znikają, a to oznacza, że do pola punktowego pozostało dziesięć.